A więc hej, cześć, dzień dobry, z tej strony KseNon. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować e, najlepsze myszki, oczywiście według mojego zestawienia, to jest moje zestawienie, więc możecie mieć kompletnie inne zdanie, ale jest to tak jakby mini poradnik e, dla osób zaczynających e, z klikaniem w Minecrafcie, z nieużywaniem makra e, i w ogóle, nie? E, wszystkie myszki będą w przedziałach cenowych od stu złotych. Drugi przedział, czy już ten minimalny trochę lepszy, to jest od stu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Oraz ten przedział już dla tych bogatych, yy, którzy nie boją się wydać więcej na myszkę, czyli od dwustu pięćdziesięciu złotych i powyżej. Oczywiście te ceny pochodzą z rynku polskiego, jak i tego zagranicznego. Mm, oczywiście jeśli chcecie odcinek z tylko i wyłącznie z myszkami z rynku polskiego, e, czyli z miejsc, gdzie możemy nabyć je w Polsce, ze sklepów, e, to oczywiście możecie napisać w komentarzu na dole. E, chętnie taki odcinek zrobię, jeśli będziecie chcieli. A więc może przechodźmy do pierwszego budżetu, czyli sto złotych. Więc w przedziale stu złotych e, wybrałem dwie myszki. E, pierwszą myszką jest Razer DeathAdder Essentials, e, którą możemy w tym momencie wyhaczyć od stu do stu pięćdziesięciu około złotych. E, teraz w Polsce pojawia się na przykład bardzo często na promocjach właśnie za te sto złotych ostatnio, było na przykład w X-Komie. E, myszka według mnie bardzo dobra, posiadałem ją. E, jeśli chodzi o jitter clicka czy też butterfly'a, jest według mnie dobra. Do draga może nie polecam jej, ale jeśli chodzi już z grip tape'ami, to jak najbardziej oczywiście można ją brać. Eee, Kolejną myszką, którą wybrałem, jest Logitech G dwieście trzy, którą również możemy dostać od stu do stu pięćdziesięciu złotych. Eee, teraz również się ona bardzo często pojawia na promocji, są wyprzedaże generalnie tej myszki i ona jest tak nazywana, tak zwana jest e, starszym e, bratem Logitecha G Pro Wireless. E, więc myszka do jitter clicka jak najbardziej, do Butterfly'a też. W sumie będzie dobrą myszką. I w sumie jest to dobra myszka na, jak najbardziej na sam początek, żeby poćwiczyć to, e, żeby poćwiczyć w ogóle klikanie. Nie wydacie dużo, a zauważycie, czy jest to dla Was, czy jednak nie. Kolejny przedział cenowy od stu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Tutaj wybrałem Razera Vipera Mini.
Jedyny minus tej myszki, brak double clicka generalnie, no i oczywiście drag na niej nie wychodzi zbyt dobrze, ale jak najbardziej jitter click, butterfly click polecam, możecie brać. Eee, względem myszki, która się również pojawi w tym zestawieniu, jest taka różnica, że ma gorszy sensor. Mm, no i tak naprawdę jest tyle, <laughs> jeśli chodzi o Razera Vipera Mini, jeśli chodzi o swojego tak jakby większego brata, jeśli chodzi o różnicę. Kolejną myszką jest Logitech G Pro Hero. Eee, kolejna myszka Logitecha w przedziale dwieście pięćdziesiąt złotych, według mnie ok myszka. Eee, jak najbardziej Butterfly czy Jitter Click możecie brać, oczywiście jest to droższa, również jakaś starsza myszka, ale jeśli chcecie coś brać z Logitecha, coś droższego, to właśnie między G Pro Hero a kolejną myszką, czyli G pięćset dwa Hero bym się zastanowił, jeśli Wam zależy na droższej myszce, po prostu Logitecha, obydwie myszki są bardzo dobre, jak i do Jitter Clicka, jak i do Butterfly'a. Nic więcej mi tak nie, naprawdę nie pozostaje do powiedzenia tutaj, jeśli chodzi o te myszki. Kolejną myszką jest Glorious Model O, O minus, D i D minus. E, myszka, której jestem w tym momencie e, właścicielem. E, jak dobrze wiecie, myszka, którą posiadam, jest to Glorious Model D. I dla mnie myszka bardzo dobra, posiada double clicka, triple clicka, bardzo dobrze na niej wychodzi drag click, jitter click, butterfly. Jest generalnie dobrą myszką, wiadomo. Glorious ma już swoje na rynku, jest chyba od ponad roku, jak dobrze wiem, ale według mnie w przedziale dwieście pięćdziesiąt złotych jedna z lepszych myszek do wyboru w tym momencie. Nie licząc oczywiście Vipera, który według mnie też jest spoko, jeśli by tylko posiadał double clicka czy cokolwiek innego. No i ostatnią myszką w tym przedziale cenowym jest Roccat Kone. Eee, można oczywiście z tego wybrać, jest dużo, akuratnie duży wybór, jest Kone X T D, jest Kone Aimo, jest Kainy sto, sto dwa, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dwa i wiele innego rodzaju tych myszek. Według mnie bardzo dobre myszki do gry w Minecrafta, do ćwiczenia, klikania i w ogóle. Co mogę więcej o tym powiedzieć? No w sumie to nic. Polecam, możecie brać, jeśli chcecie. A jeśli chcecie zapytać coś o te myszki, bo również takowe, takową myszkę posiadałem jak Kain, czy wcześniej właśnie ee, G, Logitecha G pięćset dwa, to też możecie się pytać. No i w tym momencie wchodzimy na ostatni przedział cenowy, czyli od dwustu pięćdziesięciu złotych powyżej. No i tutaj w sumie padły tylko na moje trzy wybory, wszystkie oczywiście bezprzewodowe, no bo tak naprawdę w tym przedziale cenowym nie opłaca się brać żadnych przewodowych myszek. Jak najbardziej jest to już przedział, w którym możemy sobie pozwolić na te udogodnienie i wziąć myszkę bezprzewodową. Więc pierwszym moim tokiem myślenia jest Logitech G Pro Wireless, czyli tak jak mówiłem, ten lepszy brat generalnie G dwieście trójki.
Eee, w tą myszkę możemy właśnie też dostać w przedziale około czterystu złotych. Eee, myszka generalnie bardzo dobra, butterfly, jitter i drag również na niej jakkolwiek wychodzi, więc generalnie co mogę powiedzieć? Fajna myszka, można wziąć, dobry sensor, mm, generalnie dobre ślizgacze. Nie będziecie czego żałować, jeśli chodzi o tą myszkę. Kolejnym wyborem jest Razer Viper Ultimate, przedział cenowy pięćset złotych, czyli no jest troszkę droższa od Logitecha. Według mnie właśnie między Viperem Mini to różnica jest bezprzewodowa, na pewno większa, czyli za tym idzie gramatura jego również jest trochę większa. Do Jitterclicka, Butterfly'a bardzo dobra myszka. Jego sensor również jest bardzo dobry. Jak i również, co mogę powiedzieć, no jedyny minus to jest brak double clicka czy triple clicka i to jest tak naprawdę jedynie wada, jedyna wada w tej myszce. No i ostatnią myszką w tym przedziale jest Glorious Model O Wireless, e, którą możemy dostać w cenie czterystu pięćdziesięciu tam około złotych. Generalnie myszka e, tak naprawdę prawie niczym e, nie różni się od Gloriousa Model O. Oprócz tego, że jest bezprzewodowa, no i generalnie ma poprawione te błędy, które posiadała myszka właśnie Glorious Model O, ta wersja przewodowa. Według mnie w tej cenie wyższej, czyli od dwustu pięćdziesięciu złotych, jedna z najlepszych myszek, jaką można w tym momencie wybrać. Ona konkuruje właśnie z Logitechem G Pro Wireless. I no, co mogę powiedzieć, według mnie, jeśli chcecie brać myszkę w takim przedziale cenowym, to właśnie bym się według mnie zastanowił albo nad Logitechem, Logitechem G Pro Wireless, albo Gloriousem Model O Wireless. Więc to tyle ode mnie, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż minimalnie Wam w tym momencie pomogłem w wyborze. Więc jeśli będziecie chcieli kolejne odcinki na temat myszek w danym przedziale cenowym, czy też innych podzespołów, to piszcie w komentarzu, ja chętnie dla Was taki odcinek nagram, zrobię, postaram się co w mojej mocy. Więc to tyle ode mnie. Narka.